Zimową nocą drzwi małego garażu zamknęły się od zewnątrz, a klucz przekręcił się w metalowym zamku. W środku Anna klęczała na kolanach, a jej ramiona objęły dwoje małych dzieci, trzyletnie bliźniaki. Na jej twarzy nie było strachu, tylko spokojna determinacja. Ta kobieta przez całe życie przywykła do trudnych dni, ale ta noc była inna. Tej nocy odpowiadała nie tylko za własne życie, ale także za dwoje niewinnych dzieci. Ściany garażu były zimne i wilgotne, okna zakryte pękniętym kartonem, a jedynym źródłem światła była stara lampa drżąca w rogu. Anna spojrzała na bliźniaki. Ich duże oczy były niezrozumiałe, ale spokojne. Dzieci czuły brak matki, ale w ramionach tej kobiety czuły się bezpiecznie. Anna szepnęła im, żeby się nie bały, że wszystko będzie dobrze. Ale w głębi serca wiedziała, że ta noc będzie długa. Anna przyjechała do tego domu jako sprzątaczka sześć miesięcy temu. Odpowiedziała na ogłoszenie, poszukiwano służącej w zamożnej rodzinie. Dom był duży i luksusowy, właściciele pozornie wpływowi ludzie. Właściciel domu był żonaty z psychicznie chorą kobietą, która miała dwoje bliźniaków z poprzedniego małżeństwa. Ale prawdziwą władczynią rodziny była nowa pani domu, macocha. Była zimną, wyrachowaną i okrutną kobietą. Od pierwszego dnia w domu Anna czuła, że coś tu nie gra. Dzieci były bardzo ciche, jakby bały się mówić. Prawdziwa matka nie wychodziła ze swojego pokoju przez całe dni, żyła uspokojona lekami. Macocha zaś rządziła w domu jak dyktator. W pierwszych tygodniach Anna zajmowała się tylko sprzątaniem i gotowaniem, ale wkrótce zobaczyła, że nikt nie opiekuje się dziećmi. Często były głodne, ich ubrania stare i podarte. Macocha traktowała je tak, jakby nie istniały. Anna kupowała dzieciom jedzenie z własnej pensji. W nocy chodziła do ich sypialni i opowiadała im bajki. Dzieci przywiązały się do niej tak, jakby była ich prawdziwą matką. Ale macocha to zauważyła. Niepokoiła ją miłość, którą Anna okazywała dzieciom, bo przeszkadzało to jej planom. Macocha od dawna chciała przejąć cały majątek domu. Chora matka miała wkrótce umrzeć, leki ją osłabiały. Dzieci też były zbędne w planie macochy. Chciała je usunąć, ale najpierw musiała pozbyć się Anny. Pewnego wieczoru macocha wezwała Annę i powiedziała, że jutro rano zostanie zwolniona. Anna próbowała protestować, ale kobieta krzyczała i ją przegoniła. Anna nie mogła spać tej nocy. Wiedziała, że po jej odejściu dzieci zostaną same i nikt się nimi nie zaopiekuje. Wczesnym rankiem zaczęła pakować rzeczy, Ale potem postanowiła, że przed wyjazdem musi się pożegnać z dziećmi. Poszła do ich pokoju i zobaczyła, że dzieci nie ma. Jej serce zaczęło bić szybciej. Przeszukała cały dom, ale nie mogła znaleźć dzieci. W końcu stanęła przed drzwiami garażu i usłyszała z wewnątrz słaby płacz. Anna próbowała otworzyć drzwi, ale były zamknięte od zewnątrz. Krzyczała, walczyła, ale nikt nie odpowiadał. Dom był pusty. Macocha i służący gdzieś wyjechali. Anna wpadła w panikę, ale potem zauważyła z tyłu małe okno garażu. Rozbiła kartony i wczołgała się do środka. Wewnątrz bliźniaki skulone były w kącie, drżały z zimna. Anna objęła je i płakała. Wiedziała, że to nie przypadek. Macocha zamknęła tu dzieci. Ale dlaczego? Odpowiedź była przerażająca. Chciała zostawić je tu na śmierć. Zimną zimową nocą małe dzieci mogły umrzeć z zimna i nikt nie uznałby tego za celowy czyn. Anna natychmiast zrozumiała, że muszą wyjść z garażu, ale główne drzwi były mocno zamknięte, a okno było zbyt małe dla dzieci. Rozejrzała się pospiesznie. W garażu były stare narzędzia, połamane meble i kilka pudeł. Próbowała coś znaleźć, ale nic nie działało. Zimno narastało, a dzieci zaczęły drżeć. Anna zdjęła swój sweter, okryła nim dzieci i wzięła je w ramiona. Wiedziała, że ciepło jest ważne. Zaczęła opowiadać im bajki, śpiewać piosenki, próbowała się uśmiechać. Dzieci powoli się uspokoiły i zasnęły w ramionach Anny. Ale Anna sama nie mogła zasnąć. Myślała, co będzie rano, kiedy macocha wróci i znajdzie ich tutaj, co zrobi. Powinna zadzwonić na policję, ale jej telefon został w domu. Jeśli nie może wyjść, kto ich jutro będzie szukał? Nikt nie wiedział, gdzie jest Anna. Była samotną osobą w tym mieście. Nie miała rodziny, nie miała przyjaciół. Po prostu sprzątaczka, której nieobecności nikt by nawet nie zauważył. Ale teraz nie była sama. W jej ramionach biły dwa małe serca i zrobiłaby wszystko, by je chronić. W miarę jak noc się przedłużała, Anna złożyła sobie obietnicę. Uratuje te dzieci za wszelką cenę. Ale jeszcze nie wiedziała, że ta noc zmieni nie tylko jej życie, ale całą jej przyszłość. Poranne światło zaczęło przesączać się przez szczeliny garażu. Anna nie spała całą noc i trzymała dzieci w ramionach. Ich ciała wciąż były ciepłe i to dawało Annie nadzieję. Znów zaczęła walić w drzwi, wzywać pomocy, ale nikt nie słyszał. Dom znajdował się na odległym terenie, a najbliżsi sąsiedzi byli kilkaset metrów dalej. Anna miała popaść w rozpacz, gdy nagle usłyszała dźwięk samochodu.
Ktoś zbliżał się do domu. Jej serce zaczęło bić. To mogła być macocha, ale może ktoś inny. Krzyczała z całych sił. Samochód się zatrzymał, kroki, potem głos, męski głos. Pytał, czy ktoś tu jest. Anna odpowiedziała, błagała, żeby otworzył drzwi. Mężczyzna był zdziwiony, ale zaczął majstrować przy zamku. Kilka sekund później drzwi się otworzyły. Przed nią stał mężczyzna w średnim wieku, o siwych włosach, elegancko ubrany. Na jego twarzy było wyrażenie szoku. Zajrzał do środka i zobaczył kobietę i dwoje dzieci w zimnym garażu. Mężczyzna natychmiast wszedł do środka i zapytał, co się stało. Anna szybko mówiła, wyjaśniała, jak dzieci zostały zamknięte, jak macocha zostawiła je tutaj. Mężczyzna słuchał, a jego twarz stawała się coraz bardziej surowa. Natychmiast wyciągnął telefon i do kogoś zadzwonił. Po kilku minutach powiedział Annie, że karetka jedzie, dzieci muszą zostać zbadane. Anna podziękował mu ze łzami. Mężczyzna spokojnie powiedział, że nie ma za co dziękować, po prostu wypełnia swój obowiązek. Anna spojrzała na niego i zapytała, kim jest. Mężczyzna odpowiedział, że nazywa się Roberto i przyjechał poznać prawdę o tym domu. Anna nie zrozumiała, ale nie miała już siły na rozmowę. Wkrótce przyjechała karetka, dzieci zostały zbadane i na szczęście były zdrowe. Cierpiały tylko trochę z zimna, ale nie było poważnego problemu. Lekarze chcieli zabrać je do szpitala, żeby je ogrzać, ale Roberto powiedział, że dzieci zostaną w domu i on osobiście będzie nad nimi czuwał. Anna była zdezorientowana. Kim był ten mężczyzna i dlaczego zachowywał się tak zdecydowanie? Roberto zaprosił ją do domu i powiedział, że wszystko wyjaśni. Weszli do domu, a Roberto zaprowadził Annę do salonu. Zaproponował jej usiąść, sam też usiadł naprzeciwko. Potem zaczął mówić. Powiedział, że właściwie nie jest prawdziwym właścicielem tego domu. Prawdziwym właścicielem była chora kobieta i jej zmarły mąż. Roberto był bratem tego męża. Jego brat zmarł trzy lata temu na chorobę serca i w testamencie zostawił cały majątek żonie i dzieciom. Ale pod jednym warunkiem: jeśli żona wyszłaby ponownie za mąż, majątek miał przejść na dzieci, a Roberto miał być ich opiekunem, dopóki nie dorosną. Brat poprosił Roberto, aby stale monitorował sytuację rodziny. Roberto długo pracował za granicą, więc nie mógł tego robić, ale kilka miesięcy temu usłyszał niepokojące wiadomości. Ktoś wysłał mu list i napisał, że dzieci w domu są źle traktowane. Roberto natychmiast wrócił i rozpoczął śledztwo. Dowiedział się, że żona wyszła ponownie za mąż, a nowy mąż jest w rzeczywistości oszustem. Miał oko na majątek kobiety i truje ją lekami, aby ją osłabić. Macocha była głównym wykonawcą planu. Chcieli pozbyć się dzieci i przejąć całe dziedzictwo.
Anna była w szoku. Wiedziała, że macocha jest okrutną osobą, ale słysząc to, była przerażona. Roberto kontynuował. Powiedział, że najpierw musiał zebrać dowody, więc prowadził tajne śledztwo. Ale wczoraj wieczorem dostał wiadomość, że coś złego się wydarzy. Musiał natychmiast przyjechać, ale spóźnił się. Macocha już zrealizowała swój plan. Na szczęście Roberto przybył na czas. Teraz zadzwoni na policję i wszystko wyjaśni. Macocha i jej mąż zostaną aresztowani, chora matka otrzyma leczenie, a dzieci będą bezpieczne. Ale Roberto powiedział jeszcze coś. Spojrzał na Annę i zapytał, dlaczego została. Mogła odejść, ale zaryzykowała życiem dla dzieci. Anna odpowiedziała, że po prostu zrobiła to, co słuszne. Dzieci jej potrzebowały i nie mogła ich zostawić. Roberto uśmiechnął się cicho i powiedział, że Anna jest wyjątkową osobą. Takich ludzi bardzo rzadko się spotyka. Następnie zaproponował, żeby Anna została w tym domu i opiekowała się dziećmi. Dopóki chora matka nie wyzdrowieje, potrzebny jest ktoś, kto będzie się nimi opiekował. A Roberto myślał, że nikt nie może być lepszy od Anny. Anna na początku była zaskoczona, ale potem zgodziła się. Kochała te dzieci i nie chciała się z nimi rozstawać. Roberto obiecał jej, że upewni się, że Anna będzie traktowana z troską i nie będzie żadnych problemów. Kolejne dni minęły bardzo szybko. Przyjechała policja, macocha i jej mąż zostali aresztowani. Chora matka otrzymała pilną pomoc medyczną i jej stan zaczął się poprawiać. Po kilku tygodniach znów wstała i spotkała się z dziećmi. Płakała, bo wiedziała, że prawie na zawsze je utraci. Chora matka podziękowała Annie i powiedziała, że uratowała im życie. Anna tylko się uśmiechnęła i powiedziała, że posłuchała głosu swojego serca. Dzieci również przywiązały się do Anny i kochały ją jak matkę. Roberto często przyjeżdżał do domu i pomagał rodzinie. Zawsze z szacunkiem traktował Annę i nigdy nie zapomniał o jej poświęceniu. Pewnego dnia powiedział Annie, że nie jest tylko sprzątaczką, jest częścią tej rodziny. Anna była zdziwiona, ale Roberto był poważny. Powiedział, że chora matka i on postanowili, że Anna będzie oficjalną opiekunką dzieci i będzie uważana za zaufanego członka rodziny. Dodatkowo otrzyma godną pensję i część domu. Anna nie mogła uwierzyć. Nigdy nie miała nadziei na coś takiego. Przez całe życie żyła w cieniu, nikt jej nie widział. Ale teraz stała się widoczna. Ale historia jeszcze się nie skończyła, bo największa niespodzianka dopiero miała nadejść.
Minęły miesiące i Anna całkowicie osiedliła się w tym domu. Dzieci rosły, ich matka wyzdrowiała, a dom wrócił do spokoju. Roberto często przyjeżdżał z wizytą, a Anna lubiła z nim rozmawiać. Był inteligentny, życzliwy i prosty. Chociaż był bogaty, nigdy nie uważał się za lepszego od innych. Pewnego dnia Roberto zaprosił Annę do swojego biura. Powiedział, że chce jej coś pokazać. Anna poszła, a Roberto wręczył jej kopertę. Powiedział, że ten list został napisany przez jego brata i przed śmiercią został złożony u notariusza. W liście Roberto został poproszony o znalezienie kobiety o imieniu Anna, jeśli coś się stanie. Roberto ze zdziwieniem zapytał, czy Anna znała tego człowieka. Anna otworzyła kopertę i przeczytała. Nagle jej twarz zbladła. W liście napisano, że prawdziwym ojcem Anny był ten mężczyzna, brat Roberto. Lata temu poznał młodą dziewczynę i pokochali się. Ale rodzina dziewczyny sprzeciwiła się temu związkowi i ich rozdzielili. Kiedy dziewczyna dowiedziała się, że jest w ciąży, jej rodzina wyrzuciła ją z domu i musiała sama wychować dziecko. Dziewczyna zachorowała kilka lat później i zmarła. Dziecko, Anna, wychowała się w domu dziecka. Mężczyzna dowiedział się o tym znacznie później i zaczął szukać Anny, ale nie mógł jej znaleźć. Wiedział, że Anna będzie mieć trudne życie i jeśli ją znajdzie, chce jej pomóc. Przed śmiercią w testamencie zaznaczył, że Anna również ma dziedzictwo i poprosił Roberto, żeby ją znalazł i powiedział prawdę. Anna płakała. Przez całe życie myślała, że nikt jej nie potrzebuje. Ale teraz wiedziała, że jej ojciec ją kochał i szukał. Chociaż nigdy go nie widziała, ojciec o niej myślał. Roberto również ze łzami objął Annę. Powiedział, że Anna jest córką jego brata i kocha ją jak siostrę. Teraz Anna nie była sama. Miała rodzinę. Roberto powiedział, że w testamencie jego brata dla Anny pozostawiono ogromny majątek, dom, udział w firmie i konto bankowe. Ale najważniejsze było to, że Anna teraz wiedziała, była kochana i ceniona. Roberto dodał, że jego brat zawsze wierzył, że Anna będzie prostą i życzliwą osobą. I to pokazało się, gdy przyjechała do tego domu jako sprzątaczka i uratowała dzieci. Anna potrzebowała czasu, aby przyswoić wszystkie te wydarzenia, ale w sercu czuła głęboki spokój. W końcu znalazła swoje miejsce. Teraz nie była tylko sprzątaczką, była siostrą, kuzynką, a co najważniejsze, była prawdziwą matką dla dzieci. Kiedy chora matka wyzdrowiała, rozmawiała z Roberto i doszli do wniosku, że Anna będzie również prawnym opiekunem dzieci. To było idealne rozwiązanie dla wszystkich. Dzieci będą mieszkać ze swoją matką, ale Anna zawsze będzie przy nich.
Lata minęły. Dzieci dorosły i poszły na uniwersytet. Nigdy nie zapomniały, że Anna je uratowała i do końca życia będą jej wdzięczne. Anna była szczęśliwa w swoim nowym życiu. Stworzyła organizacje charytatywne i pomagała innym sprzątaczkom. Wiedziała, że wiele osób, tak jak ona, boryka się z trudnościami w życiu, więc wykorzystywała swoje doświadczenie i zasoby, aby pomagać innym. Roberto też zawsze był przy niej i razem zrobili wiele dobrych rzeczy. Pewnego dnia Anna przechodziła koło starego garażu. Zatrzymała się i zajrzała do środka. Wszystko się zmieniło. Garaż został wyremontowany i teraz był tam pokój zabaw dla dzieci. Ale Anna wciąż pamiętała tę zimną noc, strach, rozpacz. A także moment, gdy zdecydowała, że nie jest sama. Uratowała życie dwójki małych dzieci. Ale tak naprawdę one też uratowały życie Anny, dały jej cel, pokazały, że jest potrzebna i wartościowa. Anna uśmiechnęła się i odwróciła. Życie dało jej drugą szansę i nigdy jej nie zmarnuje. Tego wieczoru Anna wróciła do domu i dostała telefon od dzieci. Już dorosły, ale wciąż dzwonili do niej co tydzień. Powiedzieli jej, że wkrótce wrócą do domu i będzie rodzinny obiad. Anna radośnie się zgodziła. Kiedy odłożyła telefon, spojrzała przez okno na zewnątrz. Niebo ciemniało, ale gwiazdy świeciły. Anna pomyślała, że życie jest dziwną rzeczą. Czasami najciemniejsze chwile prowadzą do najjaśniejszej przyszłości. Była małą sprzątaczką, myślała, że nikt jej nie widzi. Ale tak naprawdę zawsze była widoczna. Po prostu we właściwym czasie pojawiły się odpowiednie osoby, aby ją zobaczyć. I teraz wiedziała, że nigdy nie będzie sama, bo miłość i życzliwość zawsze wracają. Czasami w nieoczekiwany sposób, czasami po latach, ale zawsze wracają. Anna cicho powiedziała do siebie: jestem tutaj, jestem widoczna, jestem wartościowa. I to była największa lekcja, jaką nauczyło ją życie. Ta historia się skończyła, ale twoja historia trwa. Może ty też czujesz się niewidzialny dla kogoś? Może myślisz, że nikt cię nie docenia. Ale wiedz, że każdy dobry uczynek, każde życzliwe słowo, każde poświęcenie zaowocuje w przyszłości. Ty też jesteś Anną, niewidzialny, ale niezastąpiony. Jeśli ta historia sprawiła, że się zastanowiłeś, podziel się swoimi przemyśleniami w sekcji komentarzy. I pamiętaj, subskrybując ten kanał, możesz być na bieżąco z kolejnymi inspirującymi historiami. Do następnej historii życzę Ci szczęścia i miłości.